Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj w to niedzielne popołudnie będzie zdjęcie Doroty. Zdjęcie Doroty, które ona zrobiła kilka lat temu. Yy, nawet bardziej niż kilka lat temu, bo to jest dosyć stare zdjęcie. Yy, to jest, od razu się rzuca w oczy, dobra, hmm, fajne, czekaj, ale jak, bo, jak ona wygląda? O. Od razu się rzuca w oczy, jakiego filtru użyła, żeby uzyskać takie zdjęcie. Więc odpowiedź brzmi prosto, żadnego. To jest naturalne, czyste zdjęcie. Szła sobie, szła, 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 zobaczyła, zrobiła i poszła dalej. I nie, nie obrabiała go w żaden sposób, za wyjątkiem zdjęcia koloru, bo y, kolor czasami w fotografii, znaczy kolor jest przydatny w fotografii, ale czasami też zmniejszenie ilości tego koloru, czyli zostawienie tylko czerni i bieli, no bo to może być też y, zmniejszenie ilości kolorów, nie musi to być czerni i biel, ale uproszczenie go do, nie wiem, czerwony, czarny. Uuu. Natomiast uproszczenie kolorów, czyli zmniejszenie ilości, powoduje zwiększenie e, takiej impresji tego zdjęcia, tego, tego ekspresji, o, impresji, ekspresji tego zdjęcia, siły oddziaływania. Bardziej oddziaływuje wtedy na nas kształt, forma, treść i kolor, który normalnie może w fotografii pomagać, ale czasami też potrafi przeszkadzać w fotografii. Tu w tym wypadku świadome zdjęcie tego koloru moim zdaniem bardzo pomaga, ale nie powiedziałem, co to jest zrobione. To jest po prostu zwykłe odbicie w wodzie mostu. Przechodziliśmy pod mostem, zrobiła zdjęcie, czy przechodziła sama, bo nie pamiętam. Mogła być tam rowerem. Nie pamiętam, jak to zdjęcie powstało w ogóle. Natomiast to jest odbicie w wodzie. Gdybym ja odwrócił w tej chwili, pach, pach, tak, by, tak powinno wyglądać prawidłowo, a u góry idzie most. Most yy, przez Wisłę pod Nowym Dworem Mazowieckim, jeśli dobrze pamiętam. Tak mi się wydaje, że to jest ten, dokładnie ten most. Natomiast w sposób prawidłowy, czyli taki odwrócony, żeby ono wyglądało jak prawdziwe te filary, te łuki mostu, wygląda, jakby coś się z nim działo. Ale to jest też właśnie ten umiejętność zauważenia i wykorzystania elementów. Zauważenia, czyli iść, ale te odbicia wyglądają fajnie, ale wielokrotnie się złapałem na tym, że odbicia naprawdę wyglądają rewelacyjnie. Na jakiejś wodzie, jakiejś kałuży, jakiejś plamie, ale też szybie, masce samochodu, odbicia Ponieważ odbicia pokazują świat inaczej niż my go widzimy na co dzień. W związku z tym sam fakt odbicia, czyli zniekształcenia przez dany element, czyli szybę, maskę, wodę i tak dalej, powoduje, że ten obiekt, który się tam pojawił, jest ciekawszy, inny. Warto, idąc nawet ulicą, rozglądać się za odbiciami. Tak jak wczoraj byliśmy na spacerze, chodziliśmy i po mieście i mm, robiąc zdjęcia też patrzy, to w pewnym momencie złapałem się na tym, że Dorota idzie i zagląda wszystkim samochodom w okno. Mówię, aha, ja wiem, ty też wiesz, co ona w tym momencie kombinuje. Szukała po prostu jakiegoś ciekawego odbicia. Ja byłem na troszkę innej fotografii skupiony, powiedzmy, na innym sposobie i nie szukałem odbić. Szukałem bardziej prostej fotografii, prostoty formy. Natomiast odbicia są naprawdę, idąc ulicą, będąc nad wodą, zawsze warto zajrzeć, czy w tym odbiciu się coś ciekawego nie pojawi, a połączenie jeszcze tego odbicia z tym jakimś obiektem, który jest, może być rzeczywistym, może być nierzeczywistym, może dać naprawdę fantastyczne ujęcia. Także odbicia, pamiętaj. Pamiętaj o odbiciach. No tak, takich w wodzie, powiedzmy. <laughs> Nie wiem, czy to nie zabrzmiało głupio jakoś. Dobrze, dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do oglądania innych filmów i odbicia są słuszne. Cześć.